Dzień dobry, witajcie w naszym klubie książki. Dzisiaj przygotowałyśmy dla Was Mid Year Book Tag i znalazłyśmy jakieś pytania w internecie i co? I chyba przechodzimy od razu do rzeczy.
Tak, odpowiemy sobie na nie. Po prostu.
Tak, no tak.
Dobrze. Kto chce zacząć?
A kto ma pytania przy sobie?
No ja mam pytanie. Pierwsze pytanie to jest najlepsza książka, jaką czytałyście do tego momentu. Mamy czerwiec, połowę czerwca. E, może na początku jeszcze ile przeczytałyśmy książek?
Ja mało.
Mniej więcej? Ja przeczytałam dziewiętnaście, więc nie ma tutaj dużego pola do popisu.
No ja trzynaście.
I tak więcej niż statystyczny Polak.
No tak, oczywiście. W sensie to nie jest coś złego, że tylko dziewiętnaście, tylko porównując z poprzednimi latami, to nie jest aż tak dużo, jakbym miała przeczytane już kiedyś. To nie miało trochę sensu.
Ja chyba mam trzydzieści jeden.
No, to trochę więcej do wyboru.
Tak, ja trzynaście, więc no niewiele, niewiele.
No dobrze, no to, to pierwsze pytanie to jest najlepsza książka do tej pory. No ja nie mam takiej najlepszej, najlepszej. Nie było żadnej takiej książki, która byłaby po prostu w stu procentach najlepszą książką. Mam takie książki, które były spoko, były fajne i dobrze się przy nich bawiłam, ale nie były takie idealne. I mam tutaj Prison Healer. To była fajna książka, miała, mm, była dosyć ciekawa, ale trochę się dłużyła. W sensie ta książka opiera się głównie na tym, że ma fajne zakończenie i ma fajny plot twist. I to jest tak naprawdę największy plus tej książki. Oczywiście tam historia w międzyczasie też jest fajna, wątek tam tego, wątek romantyczny też jest spoko. Um, no ale przez to, że te książki głównie polegają na tym, że dążymy tylko do tego, że na końcu jest plot twist, to ja drugiej części przeczytałam z jedną trzecią i na razie ją odłożyłam, a czytałam ją w lutym, więc trochę czasu już minęło, ale Prison Healer był fajny. E, mam też e, Baśniobór reread, więc jest tutaj, bo to jest książka po prostu, którą kocham i dlatego tutaj też się znajduje. I e, Towarzyski poradnik dla panien bez posagu, chyba taki jest tytuł. I to była, bo chciałam jakąś książkę, która będzie z takiej ery właśnie, wiecie, bale, suknie, mm, jakieś dramy i w ogóle. I to mi poleciła Ania i to było mega fajne, bardzo szybko się to czytało. Nie było jakieś takie mega odkrywcze, ale po prostu to była fajna zabawa. I, i z tych takich najlepszych książek to są właśnie te, ale podkreślam, to nie są takie super książki, które będę każdemu polecać, oprócz Baśnioboru, ale Baśniobór to jest mój reread, więc jakby to też troszkę się tutaj wyłącza w jakiś sposób.
U mnie to Wschód słońca w dniu dożynek. Zdecydowanie to była najlepsza książka do tej pory i myślę, że zostanie najlepszą książką w tym roku, bo się na nic nie nastawiam takiego, co by mogło zmienić po prostu moje życie. A to dla fana igrzysk było coś.
To było coś, nie zapomnę tego nigdy, ale czy przeczytam drugi raz, nie wiem, bo to mnie po prostu rozwaliło, co na pewno wiecie, jeżeli oglądaliście film o właśnie wschodzie słońca w dniu dożynek. Okropny jest ten tytuł, nigdy nie mogę zapamiętać. Proszę przeczytać.
Spoko, ja, ja mam gorszy mózg do zapamiętywania tytułów.
Dobrze.
No, więc to jest ten jeden tytuł.
A mój jeden tytuł to będzie Blask Wiecznego Płomienia, czyli sequel Iskry Wiecznego Płomienia, który jest jakby, no to jest seria, w październiku albo w listopadzie wychodzi czwarta część, ale to w Stanach, więc w Polsce się możemy tego spodziewać pewnie dwa miesiące później, więc będę miała bardzo duży y, kac książkowy. Yy, tak to można powiedzieć.
Mhm.
Yy, potem jak już skończę tę trzecią część, no i powiedziałam, że to jest to, co najlepsze do tej pory przeczytałam.
No dobrze, drugie pytanie to jest najlepszy sequel, jaki przeczytałyście w tym roku?
Ja czytałam dużo dobrych sequeli, szczerze mówiąc.
Ja...
Yy, no bo jest ten Blask Wiecznego Płomienia, jest Onyx Storm, które tutaj unpopular opinion, ale moim zdaniem jest najlepszą książką do tej pory z tej serii. Jest lepsze jeszcze niż Fourth Wing. No i Tron Złamanych Bogów też było świetne. To jest kontynuacja Księgi Azraela. Yy, I to tyle.
Ja czytałam tylko jeden sequel w tym roku, więc y, muszę podać ten sequel, bo nie mam innego.
A, a ja nie podaję, bo nie jest najlepszy.
No, w sensie u mnie to jest tak, że na pewno, w sensie chodzi o Cmentarz Zagubionych Dusz, czyli drugą część Cmentarza Osobliwości.
Mm.
Jak wszyscy wiemy, kocham Cmentarz Osobliwości, ale Cmentarz Zagubionych Dusz mnie jakoś specjalnie nie zachwycił. E, może też kwestia tego, że trochę tak czytałam to w zastoju, więc tak nie do końca mi się chciało. E, <laughs> przez przypadek cię złapałam za palec.
Poczułam.
No ale nadal dałam cztery gwiazdki, no więc nie było aż takie złe. No i czekam na kolejną część, więc niech będzie Cmentarz Zagubionych Dusz.
Ja z sequeli czytałam tylko Modlitwę za nieśmiałą, za nieśmiałe korony drzew i to nie jest najlepszy sequel.
Mhm.
Także chciałam go tutaj nie, nie, nie chciałam go tutaj podawać i no nie będę, no bo to nie była książka, która mi się podobała w jakikolwiek sposób, więc dla mnie ta kategoria, ja tę kategorię po prostu omijam. Następnie mamy nowe premiery, których jeszcze nie czytałyśmy, ale chcemy przeczytać.
U mnie to na pewno jest Język Smoków
Mhm.
i Niegodne.
A, bo widziałam, widziałam.
Tak, obie mam w domu i w sumie te Niegodne już tak trochę podczytałam ze trzydzieści stron.
No ale jak zwykle, no ja wolę nie wiedzieć, o czym jest książka, zanim ją przeczytam, więc teraz za dużo nie powiem, mogę tylko pokazać okładkę na ekranie.
Ja mam sporo książek, bo mam sporo książek, które kupiłam, ale jeszcze ich nie czytałam. I to na pewno będzie Róż od y, Mony. Y, to będzie Blue Sisters od y, Boże, Coco Mellors. Coco Mellors, no chyba tak się nazywa.
Cocomelon?
Melon. <laughs> Coco Melon. E, Kiedy wykluł się księżyc? Mam już, czeka na półce.
Mhm.
E, książka Brandona Mulla, Nowel i Dolen, do, Nowel i Doren. Em, mam też Inaczej niż w filmach. Jeżeli będzie, to nową książkę mm, Carly Fortune, ale nie wiem czy... Nie, ona jeszcze nie wychodziła. To nieważne, to możemy odciąć. E, I jest ich ogólnie dużo, ale nie wszystkie tutaj zdołałam sobie zapisać, więc powiedzmy, że po prostu te, które tutaj wymieniłam, są gdzieś tam najbliżej mm, tego momentu, kiedy je przeczytam.
Mhm.
Quicksilver e, wyszło niedawno i zamówiłam sobie ostatnio, czeka już na mnie w domku, no i Wschód Słońca w dniu dożynek, znak zapytania, tak jest ten
Mm. Mhm.
Tak, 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 tak.
tytuł? <laughs> Tak, to, to te dwie chyba jeszcze są przede mną, bo żadnych innych nie kojarzę, żeby coś jeszcze na mnie czekało.
Mamy tutaj najbardziej wyczekiwane premiery, które będą w drugim, drugiej części roku.
Ja nie mam pojęcia, ja nie śledzę w ogóle premier. Średnio mnie to obchodzi. Chyba że y, faktycznie czekam na coś. Wiem, że na pewno y, w U K wychodzi nowa książka Holly Jackson, ale nie mam pojęcia, kiedy będzie w Polsce.
Naprawdę?
Tak, y, pierwsza jej książka dla jakby dorosłych.
O!
Nice.
Się nazywa Not Quite Dead Yet,
Mhm.
Mhm.
ale nie mam pojęcia, kiedy to by miało być w Polsce, więc nie wiem, czy to będzie w tym roku. Y, więc tak to nie wiem.
Ja też mam sporo takich, które wiem, że będą, ale nie wiem, czy w tym roku. To też jest właśnie Holly, to jest znowu Mona.
Przypomniało mi się, że ma być chyba kolejna część Czasu Żniw Samanthy Shannon.
O!
Nie wiem, czy to nie będzie właśnie w tym roku. Jakoś w czerwcu? To nie, chyba że mi się coś porąbało, ale na to czekam.
Miała wyjść nowa książka po polsku Eleny Armas, The Fiancé, Fiancé Dilemma.
Mhm.
Ja mam po angielsku, jeszcze nie czytałam, ale jeżeli będzie po polsku, też bym chciała sobie kupić. I no, odkąd tak bardzo się przejmowałam tym, że jest tyle premier, które chciałabym przeczytać, ale ich nie czytałam, to teraz przestałam śledzić te premiery, więc też troszkę trudno mi tutaj się wypowiedzieć.
No i problem z głowy.
Mhm.
No, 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 trochę zeszło mi z głowy, w te, w sensie zeszło mi z głowy to, o czym mówiłam na tym filmie kiedyś tam. E, więc po prostu przestałam śledzić i zajmować się na razie tym, co, co już wyszło i co mam.
No.
A ja z kolei bardzo cze- jak to się czyta?
Anathema?
Anathema, Anathema?
A to jest po jakiemu? A w tym roku nie ma być Katabazy? Yy, Kwang?
Nie wiem.
Autorki Wojny Makowej?
Nie, no ja wiem, ja wiem,
O.
Chyba w październiku ma być.
ale nie... Okej, ale ja mam tyle zaległości u niej, że...
A ja właśnie tak jestem całkiem na bieżąco, więc pewnie przeczytam.
Hmm. No to dasz znać.
To jednak coś mam, kurczę.
Anathema.
Anathema.
Anathema. Okej. I to po polsku jest słowo anatema.
No tak.
Przeciwieństwo wszystkiego, w co się wierzy.
Hmm.
Okej. Okay. To, to na co ja czekam, <laughs> to jest Anathema. <laughs> Autorstwa Kari Lake i to chyba wydawnictwo Filia będzie wydawało, ale tutaj nie jestem pewna. I czemu na to czekam? Bo moja ulubiona bookstagramerka Jamie That Girl Reads bardzo poleca tę książkę. To ma być taki gotyczny ym, vibe. <laughs> Nie wiem.
Atmosfera.
Atmosfera. Gotyczna atmosfera. Gotycka?
Nastrój.
Goty...
Gotycka.
Gotycka? Got... Gotycka. Gotycka atmosfera i ma być takie bardzo mocne enemies to lovers. I ma być brutalnie.
Mm.
Yy, więc tak, więc czekam.
Crazy. Crazy szaleństwo.
Yes.
E, największe rozczarowanie.
Bezsilna. W sensie to nie wyszła ta książka w tym roku, ale przeczytałam ją w styczniu w trakcie sesji. Chryste Panie, co to było?
Już myślałam, że powiesz Hryc, co ty mi kupiłaś.
<laughs> Nie, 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 nie. W sensie ja wiedziałam, że ty mi to kupisz, no nie? Jakby nie byłam jakoś szczególnie y, mm, podjarana tą książką, bo słyszałam właśnie dużo opinii na temat tego, że tam jest bardzo dużo tropów napchanych jeden na drugi. I to prawda, w sensie ci bohaterowie... Ja nawet nie pamiętam, jak oni się tam nazywali, szczerze mówiąc. Ja już bardzo szybko wypchnęłam tę książkę z mojej y, pamięci i... Ale ostatnio zaczęło mi chodzić po głowie, czy nie czytać kontynuacji z jakiegoś powodu.
No, czyli jedna.
No bo... No bo to jest taka... Szybko się to czyta. Nie jest to wymagająca lektura absolutnie. Ale w sumie to trochę mnie nie obchodzi, co tam się dzieje, więc chyba nie będę czytać dalej. Zobaczymy.
Szybko poszło.
Jesteś niezdecydowana po prostu.
<laughs> Jest, no, a co nowego?
Nie, prawda, prawda, prawda. Oli?
No ja zwykle do książek nie podchodzę z jakimiś wymaganiami, chyba że jest to autor, którego bardzo lubię. Więc też na nic się w tym roku za bardzo nie nastawiałam, bo nie czytałam nic takiego, na co bym liczyła, że będzie dobre. Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to to, że nie podobała mi się nasza książka miesiąca, czyli Dobry materiał.
I'm sorry, ale po prostu to nie było dla mnie i trochę mi smutno po prostu, że to nie było w moim guście i że mi się nie podobało i że się męczyłam. Ale to tyle tak naprawdę, bo wiemy, że ja raczej często nie czytam takich książek, więc pewnie dlatego mi się nie podobało. Ale tak to nie mam jakichś większych rozczarowań chyba. Dokąd kopiesz?
Ona sobie chyba przygotowuje posłanie. Wiem, co mi się dzisiaj śniło. Ale największy zawód jest ich sporo. E, w sensie pierwszy to jest taki Nakarmić strachem, bo to nie była książka, na którą ja czekałam, więc nie miała jak mnie za bardzo rozczarować, ale jak już ją zaczęłam czytać, to miałam nadzieję, że będzie fajna.
A, Boże. No. No było słabe i jeszcze powiedzieli, było takie zdanie tam, że kto tak pieje, czy, czy to leci Billie Eilish, czy coś.
Co?
No nie pamiętasz?
Nie.
Było coś takiego, że... Znaczy no, nie pamiętam teraz cytatu dokładnego, więc może coś źle powiedziałam, ale coś było takiego, że obrażono mnie.
O, to niemiło.
O.
Niemiło. Mamy też Szum.
Ty to czytasz w styczniu?
No, czytałam to w styczniu, męczyłam się z tym cały grudzień i połowę stycznia, e, bo mnie po prostu zmiatało, przygniatało mnie to psychicznie, nie wiem, to nie jest aż taka ciężka książka, ale strasznie mnie to przygniatało. I patrząc na opinie po prostu wszelkie z otoczenia, to po prostu takiego bookstagramowego i w ogóle booktube'owego i te inne, gdzie było dużo opinii, gdzie to jest super książka, to ja nie widzę, gdzie ona jest tam super.
No, początek był spoko, ale potem nuda.
Tak, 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 zdecydowanie.
I nasz Discord bardzo dobrze o tym wie. Pozdrawiamy.
E, mam jeszcze Koralinę. Wiem, że, wiem, że książka jest gorsza od filmu, ale nie spodziewałam się, że aż tak bardzo.
No.
Ale przynajmniej było krótkie. No i oczywiście Modlitwa za nieśmiałe korony drzew. Druga część
No.
Psalmu dla zbudowanych w dziczy. <laughs> Tak?
Brawo.
Dobrze to powiedziałam?
<laughs> Zbudowanych w dziczy.
Ja teraz już nie wiem, jaki jest dobry tytuł.
Ja też nie. No powiedzmy, że zbudowanych. Najwyżej znowu palnę.
Nie zbuntowanych.
Nie zbu- no to zbudowanych. E... <laughs> No i e, to mogłoby nie powstać, ale ja o tym już mówiłam też w poprzednim odcinku, e, znaczy w pierwszym odcinku e, Kawa Książki Chaos i jeszcze chyba gdzieś o tym wspominałam, że to po prostu tego mogło nie być i, i tyle. Dlatego to jest wielkie rozczarowanie. Po pierwszej części, która była taka fajna i nad którą tak piałam z zachwytu, to ta druga taka była bardzo nijaka. No to mamy tutaj największe zaskoczenie.
Słaboniowo.
Ja też chciałam powiedzieć, że Słaboniowa. Nie spodziewałam się tego.
To było dobre. Ja bym nawet nie znalazła takiej książki, bym nie wiedziała, że taka książka istnieje, ale została naszą książką miesiąca. I była super. Bardzo mi się podobała.
Dokładnie, zgadzam się. Ja miałam w ogóle nie przeczytać.
Ale stwierdziłam, że jak jest już, yy, <laughs> jak jest już audiobook i mogę sobie ją przesłuchać w, przy okazji robienia innych rzeczy, to jakby spoko. To, to jest, to, to stwierdziłam, że okej. I rzeczywiście była fajna. W sensie nie była pięciogwiazdkową, była w okolicach u mnie czwórki i, i to było duże zaskoczenie. Patrząc na to, że miałam jej nie czytać, a przeczytałam całą i jeszcze coś z tego wyniknęło.
Ja nie wiem, czy miałam jakieś super zaskoczenie, ale podciągnęłabym pod to chyba jedenaście procent, bo nie wiedziałam absolutnie nic o tej książce, jak zaczynałam ją czytać. Wiedziałam, że są podzielone opinie i jak tylko zaczęłam to czytać, to miałam takie, co tu się dzieje? Jakby nie rozumiem, to jest tak dziwne i jednocześnie nie mogę się doczekać, żeby przejść dalej, żeby czytać dalej. I tak, to powiedziałabym, że, że to było moim największym zaskoczeniem.
Mhm. No, to jest dobre.
To jest bardzo dobre. No.
Ja jeszcze nie skończyłam, ale jest spoko, jak na razie.
Ty to czytałaś?
No, czytam w audiobooku, w sensie tak sobie podsłuchuję od czasu do czasu.
Okej.
Czytasz czy słuchasz?
<laughs>
Słucham. <laughs> Słucham audiobooka. Następnie mamy nowego ulubionego autora. Ja nie posiadam.
Ja tak nie patrzę za bardzo po autorach chyba.
No ja bym chyba powiedziała, że Penn Cole, czyli właśnie ta autorka Iskry Wiecznego Płomienia i całej tej reszty. Albo ewentualnie Amber Nicole, czyli ta autorka Księgi Azraela, ale w sumie to nie porwało mnie chyba aż tak bardzo jak, jak Penn Cole, więc... A to też jest takie naciągane, ja bym powiedziała. Nie, nie, nie wydaje mi się, żeby rzeczywiście wskoczyła na listę moich ulubionych autorów, tak jak Sarah J. Maas albo Holly Jackson.
Nowy fikcyjny crush.
Nie posiadam.
Ja też nie. W sensie mogłabym pod to podciągnąć e, głównego bohatera z Prison Healera, ale jak...
Kozioł ze Słaboniowy.
<laughs> Girl!
Żartuję.
Girl! Może jeszcze diabeł.
No właśnie on.
No właśnie on.
Nie, nie.
Okej.
Żartowałam.
Nie, to był żart.
Tak, zrozumiałam.
U mnie nie ma. Mogłabym pod to podciągnąć tego Prison Healera, głównego bohatera, ale już nawet nie pamiętam, jak ma na imię. Aaron? Nie, nie pamiętam. Ale dlatego, dlatego to tak podciągnięte na siłę, a nie, że rzeczywiście crush.
Mhm.
Więc za mało czytałam fantastyki albo romansideł, żeby móc się tutaj wypowiedzieć. To jest zadziwiające.
Wokulski.
Valid.
Mm.
Stary dziad, ale valid.
No nie taki stary, Rzecki był stary.
Stary dziad, ale może.
On miał trzydzieści parę lat, nie jest stary.
Mi się wydawało, że miał więcej.
Ze czterdzieści pewnie.
No.
Nie.
Dobra, wyobraziłam, wyobraziłam sobie Pedro Pascala w roli Wokulskiego.
Potato, potato. No właśnie.
Valid.
No, kurde.
Chociaż Pedro Pascal jest chyba starszy.
Mój crush. Mój crush to jest y, Luther z właśnie tej serii, o której cały czas gadam, więc jakby... Mm, och, mogłabym po prostu popłakać się tutaj. Ja nawet zrobiłam sobie zdjęcie tego, te, w sensie nie, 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 wróćmy. Y, jak czytałam drugą część, to zrobiłam zdjęcie jednej strony, gdzie on wyznaje jakby swoje uczucia na całą jedną stronę i ja po prostu, ta mi łezka poleciała. On, on jest cudowny. Jakby Rysiek, schowaj się w kąt. Naprawdę. Naprawdę. W sensie
Rysiek naczelny feminista, Fejro rób, rób co chcesz.
Rysiek to twój wybór, Fejro.
To twój wybór?
Rysiek nikt nie po... No jakby był spoko, ale potem przyszła czwarta część dworów i mam takie...
No dobra, stał się kluchą.
Rysiek, zamknij mordę, no.
Stał się, stał się kluchą rzeczywiście.
No stał się klub, w sensie... No...
Ale on już tam nie był głównym bohaterem, także możemy to, to nie, to nie wchodzi u mnie w kanon.
A, no... No dobra. Yy, tak, Rysiek, idziesz w kąt. Myślę, że Luther ląduje na tym samym miejscu, co Rowan z yy, Szklanego Tronu, a ja Rowana darzę miłością niezmierzoną, więc to jest that says a lot.
Nowa, nowa ulubiona postać. Słaboniowa. U mnie. U mnie Słaboniowa. Z tych wszystkich książek, które czytałam, Słaboniowa jest...
Słaboniowa, Mruczek i szósta trzydzieści z lekcji chemii.
Mruczek. A, tak, tak. No, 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 no. Jeszcze lubiłam w lekcjach chemii y, tą sąsiadkę.
To ja bym powiedziała, że mam dwóch. Pierwszy to będzie Thomas z Jak podejść rozpruwacza. Yy, ja ostatnio odkryłam, że mam słabość do brytyjskich Thomasów. I ta druga postać moja ulubiona to jest Taran z yy, też tej serii yy, z Iskrą Wiecznego Płomienia. Jakby I love him so much. On jest po prostu takim Kasjanem z dworów. Tylko że jeszcze śmieszniejszym.
Uuu.
No i takim słodziakiem po prostu.
Uuu.
Oh, I love him.
Tęsknię za Kasjanem z dworu.
No.
Książka, która sprawiła, że płakałaś.
Wschód słońca w dniu dożynek.
Ja płakałam trochę przy dobrym materiale tam w którymś momencie, ale to było takie, że uroniłam łezkę i to wszystko.
Okej.
I to nie był taki płacz jak na przykład przy czytaniu właśnie Kelly Fortune, co siedziałam obok ciebie i przez pół godziny po prostu płakałam.
Tak było.
No, więc to nie jest ten sam poziom, ale tam jedna łezka <laughs> poleciała, powiedzmy, więc można podciągnąć tutaj. To nie był wielki płacz jak przy innych książkach.
Płakałam, oj bardzo płakałam na Tronie Złamanych Bogów, czyli tej kontynuacji Księgi Azraela. Płakałam na Divine Rivals, płaka- płakałam na Onyx Storm, płakałam na When the Moon Hatched. Yy, na jedenastu procentach chyba nie. Na Blasku Wiecznego Płomienia płakałam i na Żarze Wiecznego Płomienia też już płakałam, <laughs> więc jakby ja lubię płakać przy książkach. To się zdarza często.
Mi się wydaje, że jeszcze się wzruszyłam trochę na lekcjach chemii na końcu, ale nie pamiętam, czy płakałam.
Ja też nie pamiętam, czy płakałam w końcu. Książka, która sprawiła, że byłaś szczęśliwa. U mnie Baśniobór.
Lalka. Lalka mi bardzo pomogła w, w trudnym czasie, więc sprawiała, że trochę mi było lepiej.
Na pewno Matylda. Czytałam tę książkę dla dzieci i pierwszy rozdział rozbawił mnie niesamowicie. Czytałam to na korkach ogólnie, bo zobaczyłam, że moja uczennica ma to jako lekturę i miałam takie, o, nigdy tego nie widziałam wcześniej. I zaczęłam sobie czytać i dosłownie ona się uczy, a ja sobie czytam tę książkę i się śmieję, ona się pyta dlaczego, więc jej czytam te fragmenty i sobie razem się śmiałyśmy, ale potem cała reszta książki była mech. Nie podobała mi się. No i no co ja się będę powtarzać, no. <laughs> No wszystko to, co wymieniłam, że przy tym płakałam, to też sprawiło, że byłam szczęśliwa, okej? No i do tego bym dodała jeszcze Jak podejść rozpruwacza, bo to też była spoko książka i jakby uśmiałam się. Bo jak... szczęśliwa. Czy jakaś książka sprawiła, że kiedykolwiek w życiu byłam szczęśliwa? Nie. Uznaję tutaj książki takie, które mnie rozbawiły chociaż w jakimś stopniu.
Okej. E, przedostatnie pytanie. Najpiękniejsza książka, jaką kupiłaś lub dostałaś? Ja kupiłam Kiedy wykluł się księżyc i jest piękna. E, I dostałam też od Cał e, Czarodzieja z Krainy Oz w tym takim bardzo ładnym, złoconym wydaniu z Pingwina to jest chyba. Mam nadzieję, że tutaj Oli uda się wkleić okładki. No. Puh. A jeszcze Diawola. Diawola ma bardzo ładną okładkę. Bardzo mi się podobała. Nie, nie tak bardzo jak sama treść, ale okładka jest śliczna.
Mi się w sumie podoba Familiar.
Też jest ładna, tak.
Plus Niegodne mi się podobają.
Tutaj.
W sumie niewiele kupowałam książek, więc to są takie Dwie.
No u mnie zdecydowanie When the Moon Hatched i Onyx Storm jest całkiem ładne i dostałam od Misi, znak zapytania, to chyba od Misi dostałam, yy, folwark zwierzęcy i jest też właśnie taki piękny, ma takie złocone strony i jest takiej wielkości mniej więcej jak ten twój notesik, może troszeczkę większy.
Już ostatnie pytanie. Jakie książki chcecie przeczytać jeszcze przed zakończeniem roku?
Ja chcę przeczytać piątą część Diuny. To na pewno. Dobrze by było, żebym przeczytała Hyperiona, bo zawsze jak jeżdżę do rodziców mojego chłopaka, to dostaję pytanie, czy czytałam już Hyperiona. Więc chciałabym w końcu powiedzieć tak. <laughs> No i co? Nie wiem. Wszystkie nasze książki miesiąca, których jeszcze nie znamy tytułów, plus te książki typu właśnie Niegodne, Język Smoków i nie wiem co jeszcze. A, no i te, co zostały mi wybrane na Discordzie przez wszystkich, czyli Traktat o łuskaniu fasoli, bo jeszcze mam Księgę Azraela do przeczytania, Szamankę od Umarlaków.
Mhm.
Jedną książkę mam po włosku wybraną, więc umrę.
No ja wiem, że muszę w końcu przeczytać Wojnę Makową, bo te tutaj osobniczki nie dadzą mi żyć, jak tego nie zrobię.
Ania też.
Ania też oczywiście. Yy, coś jeszcze chciałam. No, chciałam... Chcę tego...
Dożynki.
Tak, dożynki, tak, to tutaj też stoi nade mną z taką kosą <laughs> koleżanka. Yy, co jeszcze? Quicksilver pewnie. Chciałabym zrobić reread Percy'ego Jacksona, ale wiem, że to jest raczej... Nie, wątpię, żebym to zaczęła w tym roku. I trochę więcej bym chciała Gombrowicza poczytać.
O!
Tak.
Ciekawe.
Tak, bo yy, dziewczyna mojego brata bardzo dużo czyta Ła y, Gombrowicza i y, mówi, że Ferdydurkę to tam, ale Transatlantyk albo y, Pamiętniki chyba, coś, coś takiego było, y, to, to to jest to, więc y, Gombrowicza chcę więcej poczytać.
U mnie to są wszystkie książki, które były w tym pytaniu o y, premiery, które już miały miejsce w tym roku, czyli ten Kiedy wykluł się księżyc, Blue Sisters, Róż i tak dalej, tak dalej. A oprócz tego mam Iron Flame.
To w tym roku?
Tak!
Powodzenia!
No po magisterce, jak skończę czytać, zabieram się za Iron Flame. E, mam też Smoczą Straż wpisaną. E, chciałabym też Anię z Zielonego Wzgórza całość przeczytać, w sensie całą serię.
Jeszcze mi się przypomniało, przepraszam. Tajemna historia i magiczne lata.
No i też te książki z Discorda. Mam nadzieję, że mi się uda po prostu. W sensie, no ani na Ani, na Smoczej Straży aż tak bardzo mi nie zależy, żeby stricte przeczytać w tym roku, ale jeżeli się uda, to będzie super. No bo to jednak są takie wielotomowe serię, więc nie nastawiam się jakoś bardzo na to.
Z naszej strony to tyle. Dawajcie znać w komentarzach, jak wy byście odpowiedzieli na te pytania, czy czytaliście coś z tego, co my tutaj wymieniałyśmy, jakie były wasze opinie. Yy, no i co? Żegnamy się. Do zobaczenia w następnym filmie.